Good evening, everyone. The highlights of the news this Thursday. Traffic accident. A Beaver County man is being held for murder. And more labor.
Like you, I like everything about you. Everything about you.
Cześć, z tej strony Yarpenn, witam Cię w kolejnym odcinku z cyklu Dwarven Bike, krasnoludzkie jeżdżenie na rowerze. Znajdujemy się w Wangen an der Aare. Jest to mniej więcej około 50 km od Berna, autostradą. No i chciałem tutaj przyjechać, bo byłem tu już kiedyś i bardzo mi się spodobało. Było to na trasie z Berna do Bazylei 120 km. Właśnie tutaj miałem taki fajny, fajny postój nad drewnianym mostkiem. Celem jest znalezienie takiej spokojnej rundki po płaskiej, znalezienie jak najbardziej płaskiej i nienudnej drogi w Szwajcarii. Zobaczymy, czy to się uda. Póki co mniej więcej na oko jadę z Wangen an der Aare do Aare Wangen. Tak, właśnie tak się te miejscowości dziwnie nazywają, bardzo podobnie. Myli mi się wiecznie. Dlaczego na oko? Bo po zmianie mostka zapomniałem z powrotem trytytkami zamontować trzymadełko do GPS-a, w związku z tym GPS-a mam w plecaku i, że tak powiem, po staremu, jak za dawnych lat, jadę na czuja i będę się rozglądał zamiast patrzył na GPS-a, gdzie jadę. A w razie czego, jak się zgubię, to zawsze będę go mógł sobie wyciągnąć i się poposiłkować. Na razie póki co droga jest płaska i w Aare Wangen ma być całkiem przyjemnie, ponieważ jest tam zamek. Wygląda on całkiem nieźle na zdjęciach. Zobaczymy. Oczywiście no, nie mogę zapomnieć, że dzisiaj jest Pfingstmontag, czyli Zielone Świątki. Tutaj jest w niedzielę i w poniedziałek jest święto. Nie pamiętam, który dzisiaj jest tak w zasadzie. No i jest wolne, w związku z tym może być tak, że większość rzeczy jest pozamykana.
I wszyscy sobie świętują, odpoczywają. A potem za Aarwangen spróbujemy dojechać gdzieś tam indziej. Może na przykład do miejscowości Langenthal. Nie wiem, zobaczymy. Aha, tu jest jednostka wojskowa, to muszę skręcić w lewo. Niech im będzie. Przejeżdżam na drugą stronę rzeki Aare i będę gdzieś jechał w prawo. Mapy nie mam. Graben, Berken i w prawo gdzie? Olten, Aarwangen w prawo. Skręcamy. I znowu przejeżdżamy przez Aare. Bo te szlaki tutaj rowerowe możecie bardzo łatwo rozpoznać, bo na ich znakach jest wyrysowany albo normalny rower, albo rower górski. Więc jak jest górski, to raczej wiadomo, że to będzie taki szlak już dla MTB wymagający jakiejś tam amortyzacji, trochę większego skilla. No i chyba wyprzedzamy, tak mi się wydaje, bo jedzie sobie rodzinka. Oczywiście no w tym momencie ten szlak prowadzi drogą asfaltową, normalną szosą, co mi się w Szwajcarii troszeczkę nie podoba, bo nie każdy będzie chciał z własną rodziną, z dziećmi jeździć po takiej drodze. Owszem, jest dość bezpiecznie, ale jednak w momencie, kiedy ta ścieżka rowerowa jest całkiem odseparowana, jest zdecydowanie bezpieczniej. No i zgodnie z przewidywaniami, płaska droga nad rzeką Aare leci tam, po szutrze. Nie za fajnie na szosę. A druga droga, już innej nie ma, leci tam pod górę i zaraz będzie fajna ścianka. Także moje wszystkie marzenia o płaskiej trasie w tym momencie prysły. No i właśnie w takich momentach troszeczkę tęsknię za bestią, bo w tym momencie już sobie bym jechał tam, gdzie mi się podoba, a nie tam, gdzie mi droga każe. No ale kilogramy też robią swoje. No to jedziemy dalej na ściankę. Super, hiper, fajna ścianka. Prędkość 6 tudzież 7 na godzinę. Uff, ale się cieszę.
A to chyba jest jakaś taka mała elektrownia wodna, mi się wydaje. A zaraz zobaczymy, co będzie po drugiej stronie. Dobra, to pojedziemy teraz tą stroną, bo tam widziałem, że po drugiej stronie, tam gdzie byłem przed chwilą, kolejna ścianka. A to nie jest nasz cel dzisiaj. Tutaj przynajmniej jest dosyć przyjemnie. Ale tam na wprost widzę też coś idzie do góry. Nie ma łatwo w Szwajcarii, nie ma łatwo. I oczywiście po przejechaniu 2-3 km to moją improwizowaną drogą północną stroną rzeki Aare okazało się, że droga się kończy, zaczyna się szlak i nie mogę dalej jechać. I znowu brak bestii. Czyli wychodzi na to, że skręcamy tutaj w lewo i robimy ściankę. O kurde. Ja pierdziu. Ale chyba nie jest aż takie. Nie jest aż taka duża ta ścianka. Uff. O kurde, dobra. Trzeba zacząć jechać zygzakiem. Ja pierdzielę. No i wjeżdżamy do Aarwangen. Teraz trzeba znaleźć zamek. Zamek gdzieś był w okolicach rzeki, więc trzeba będzie znaleźć drogę w lewo. Jakąś asfaltową najlepiej. Jest i zamek. A widzę, że pozamykane, oczywiście, bo jak żeby inaczej. Przejadę na drugą stronę rzeki i zobaczymy, może mi się gdzieś uda przycupnąć i zrobić jakiś lepszy widoczek.
Everything about you.
Jest i zamek. Proszę bardzo. Z tej strony wygląda on tak. Całkiem ładne. I macie leniwie płynącą rzekę Aare. A zamek wygląda fajnie, ale założę się, że z reguły jest zamknięty. Jak to w Szwajcarii. Jedzie się wstrząsająco. Oczywiście, jak żeby inaczej. Zamknięte. Na to wygląda, że prywatne. A podejrzewam, że zamek zamknięty głównie dlatego, że dzisiaj jest święto, ale z drugiej strony nie było absolutnie żadnej informacji na temat godzin otwarcia, jakaś tablica informacyjna, coś tego. Ale też nie było tablicy, że prywat. A tutaj macie przypadkowo znalezioną destylarnię Langatun Swiss Premium Single Malt, czyli robią whiskacza. I oczywiście jak wszystko w Szwajcarii, marka premium. A, czuć nawet. Coś tu się dzieje. Jak szczała przemykam przez opustoszałe świąteczne Aarwangen i kieruję się w stronę Langenthal. Jeszcze nie wiem gdzie. Będę szukał znaków. Na razie jadę drogą z pierwszeństwem i zobaczymy. Dobra, Langenthal tu. To jedziemy. Oj, znowu pod górę. Nie ma płaskich dróg w Szwajcarii. I oczywiście skręt na ścieżkę rowerową w lewo. I co? I pod górę. Jaka masakra. Te górki, te ścianki, co widzicie dzisiaj, to tylko jest potwierdzone przez oficjalne mapy szlaków turystycznych rowerowych, gdzie jak chcę wybrać light, czy lekkie, nie wymagające kondycji, z niewielką ilością przewyższeń, to tam chyba prawie w ogóle nie ma żadnego wyboru. Jest chyba tylko jedna trasa i trzeba ją będzie kiedyś wypróbować. Czyli pojechać pociągiem w jedno miejsce, zajechać ponad 100 km rowerem w drugie miejsce i wrócić pociągiem, bo jest taka opcja. I myślę, że wkrótce sobie tą drogę zrobię.
No muszę przyznać, że całkiem ciekawa ta droga. Na razie pusto. I taka dosyć ładna krajobrazowo. Wydaje się troszeczkę na odludziu. No i póki co asfalt. Zobaczymy jak długo. Mam nadzieję, że nie wykraczę zaraz szutru, bo trzeba będzie zawrócić. Ale jedziemy cały czas w stronę Langenthal. O, tu nawet jakiś ładny asfalcik się zaczyna. Jest ławeczka. A może sobie przycupnę. A zrobimy sobie przerwę. A co tam? A, taka nie za ładna, ale jest. Najlepsze. Przerwa. Dzisiaj zupełnie na luzie. Kompletnie nie jest ważna średnia prędkość. Najważniejsza jest przygoda, poznawanie nowych miejsc, nowych terenów, szukanie jakichś takich fajnych miejscówek do jazdy. No i rower ma dzisiaj służyć właśnie celom wybitnie turystycznym. Teraz jedziemy w strefie zindustrializowanej Langenthal, blisko do torów kolejowych, wagony podjeżdżają, rozładowują towar, trochę wieje. Po krótkim postoju na dworcu w Langenthal uzupełniłem płyny, sprawdziłem na mapie, gdzie jestem i szukamy starego młynu. O, nawet jest tabliczka centrum i tak podejrzewam, że zaraz będzie w prawo. Na razie tylko widzę, że jest tu całkiem ładnie. Tylko ta kostka telepie mi mózgiem. O, mapa. Zrobimy to po staremu. Ok. You are here. Jestem tu. Aha. Dobrze, czyli po mojej lewej stronie mam rzeczkę. Rzeczka jest tu. Czyli stoję teraz odwrotnie. Czyli jak się odwrócę i zawrócę, to wjadę tutaj w tą stronę i tu jest chyba właśnie ten młyn. I tu bym chciał się właśnie dostać.
No i gdzie ten młyn? A, jest na wprost, dokładnie na wprost w tym momencie. Kamera, obróć się. Garmin. Jak patrzę na budynek obok niego, to wydaje mi się, że chyba to jest dalej działające i po prostu unowocześnione. Tak, stary młyn, restauracja, Kultur Design. No, normalnie zamknięte, ale czasem otwarte. Dobra, to zawracamy. Myślę, że starczy tego zwiedzania Langenthal, mimo że jest ładne. I będę powoli szukał drogi w kierunku Wangen an der Aare. Chyba spojrzę jeszcze raz na GPS-a, w którą stronę się mniej więcej kierować i będziemy wracać. Ale to wcale nie znaczy, że będzie koniec wycieczki, bo jeszcze chciałbym coś na miejscu porobić. Ale póki co szukamy drogi z powrotem. 28 kilometr, a ja się znowu zgubiłem. Próbuję wyjechać z tego Langenthal, ale mając GPS-a w plecaku nie jest to takie łatwe. Teraz muszę wrócić na główną drogę. Będzie w lewo. A najzabawniejsze, że ta droga, na której mi zależy, to ona niby prowadzi jak na autostradę. I mnie to trochę zbiło z tropu, no bo przecież jak ja na autostradę, nie? Odnalazłem wreszcie drogę krajową numer 1. Na całe szczęście nie muszę nią jechać daleko, tylko chyba do najbliższej miejscowości albo jeszcze następnej, więc może parę kilometrów. Albo nawet tylko do tej właśnie widzę Bützberg i będę odbijał w prawą stronę Wangen an der Aare. Wybrałem sobie taką drogę i starym szwajcarskim zwyczajem będzie pod górę.
Proszę bardzo, droga z widoczkami. W tle macie Jurę. Teren, na którym się znajduje, to wypłaszczenie pomiędzy właśnie Jurą, którą macie na wprost, i Alpami, które są daleko w tym momencie za mną z tyłu. No, tylko to takie wypłaszczenie, że sami dzisiaj widzieliście, co się dzieje. Nie ma lekko. Chyba będę musiał pojechać nad rzekę Ren do Niemiec, żeby po czymś naprawdę płaskim, spokojnym i bez ruchu pojeździć. Wangen an der Aare w lewo. O, to tutaj byłem. Więc jedziemy. A nie, tu właśnie w prawo była ta ścianka. Ajajaj, ja to miałem pojechać. Dobra, to pojedziemy tutaj górą i zajmiemy pozycję taktyczną, bo z góry zawsze lepiej. No, tak myślałem. Droga zawraca i oddala się od Wangen an der Aare, ale w sumie to dzisiaj nas tutaj jeszcze nie było. To może coś ciekawego jeszcze zobaczymy. 36 km. I lecimy dalej. Proszę bardzo, odcinek leśny. Znowu gubimy się, ale zaryzykuję w prawo. No nie wiem, nie wiem. Kurde, powinny być te znaki, znaków nie ma. Yarpenn dwuja dzisiaj z orientacji w terenie. Helga będzie darła łacha, że się tyle razy gubiłem. No nie wiem, ryzykujemy, nie? Najwyżej będzie znowu podjeżdżenie pod ściankę. Wangen an der Aare 6 km. No to już będzie 46. 50 dzisiaj pyknie, nie tak źle. Zważywszy na to, ile było ścianek i ile się kręciłem, Całkiem przyzwoicie. Oczywiście czasu straciłem dużo więcej niż przy normalnej jeździe, ale to nie o to dzisiaj chodziło, żeby oszczędzać czas. Średnia, tak dla jaj, 17,85. <laughs> No super. Emerycka. I chyba będzie zjazd. Ciekawe, czy wytrzyma karta w kamerze, bo widzę, że już miga fajnie. Czy jest końcówka. Kamera się oczywiście wyłączyła tuż przed najfajniejszym zjazdem. Dlatego włączam jeszcze raz. I lecimy. No, najfajniejsze to może za dużo powiedziane, ale coś tam zjadę. Ło, podporządkowana. Fu, co ja gadam. Skrzyżowanie dróg równorzędnych tutaj przy tym zjeździe dla roweru to nie jest najszczęśliwszy pomysł. A już myślałem, że to będzie taki zjazd radości do samego Wangen an der Aare, a tu jeszcze trochę trzeba popedałować. Coraz więcej starych budynków i mam wrażenie, że już dojeżdżam. Tak, starówka, zjeżdżam nad Aare i będę zaraz przejeżdżał triumfalnie przez ten fajny drewniany mostek, który mi się bardzo, bardzo podoba. Właśnie z jego głównie powodu tutaj wróciłem. O, ale tyle. Ale oczywiście zaraz na tę stronę jeszcze wrócę, bo chcę tu sobie usiąść nad samą rzeką, odpocząć, no i oczywiście poszukać tych ryb, o których wam wcześniej mówiłem, nie? Dobra, i teraz czekamy, bo ruch jest wahadłowy.
A może pojadę tu kawałek? A tak do tego mostku. W sumie mam jeszcze do zrobienia przynajmniej 3,5 km według mojego licznika na kole. Czyli najdokładniejszego. W sumie gdzie mi się spieszy, mogę się tu jeszcze pobujać trochę, nie? Pożegnam się z wami i sobie jeszcze pojeżdżę. Tylko teraz tak, czy ja będę tu w stanie... A, to jest most kolejowy, więc dupa. Czyli nie wjadę na niego, muszę pojechać dalej. Następny będzie drogowy. A, całkiem fajna ścieżka. Dlaczego ja tędy wcześniej nie jechałem? Dobra, wjazdu też nie ma. Czyli znowu trzeba jechać dalej. Chociaż nie, jest skręt. I ostatnio te wszystkie ryby były tu. Ale coś ich nie widzę. Wytłukło. Nie wiem, czy widzicie, jaka woda czysta jest. I tutaj tak fajnie leniwie sobie płynie, bo to jest dużo dalej od tej Aare, która jest w Bernie. Tam jeszcze jest rwącą rzeką, ale tu już się rozleniwia. A moje krasnoludzkie ryło wygląda dzisiaj tak. Wycieczka dobiega końca. Zostało mi jeszcze kilka kilometrów, żeby dobić do 50. Pokręcę się tutaj dookoła tych mostków przy Wangen an der Aare. Dużo nowego zobaczyłem. Nowe ścieżki. Pewnie tu kiedyś jeszcze wrócę, ale pojadę tym razem w tamtą stronę. Może w stronę Solothurn. No i mam nadzieję, że wycieczka Wam się podobała. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!